O, cześć, Ben! Zamówiłeś swój portret? <laughs> Haha, też tęskniliśmy.
Postanowiłeś w końcu wyjść ze swojej nory?
O, zgadujmy. Dłubanie w nosie.
Może kudłata stopa?
Sacrebleu! Zahipnotyzowali go, aby nic nie mówił, a jakiś klaun napada na Luwr.
Jacie! Fajnie, że ten mim mówi po naszemu, prawda?
Zadzwonię po policję. To nie czas na pantomimę, chłopczyku.
Musimy się pośpieszyć! Musimy iść! <gasps> Czyli już dorwał ochroniarzy.
Będzie trzeba odwrócić ich uwagę.
Ej, no ruchy! Mój wielki plan musi się udać. Wiem, wiem, to nasz wielki plan. Pośpieszcie się zatem, proszę.
A, Ben, ostrożnie! Eksponaty są bezcenne!
Ten mały! On wrócił! Ludziki, zabierajcie stąd te rzeczy!
Wow, ludziki? Nie fajnie. Poza tym jesteśmy ci potrzebni.
Rób co ci każę szybko! Lepiej się skradasz, kiedy nie mielisz jęzorem. A teraz pędzel w dłoń i do dzieła! Pora na plan B!
Uwaga! Zabierają obrazy! Powstrzymajmy ich!
Biegnę z tobą!
Ej, odczepcie się! Nie!
Trzymaj się!
Chyba mam pewien pomysł. Spowolnij ich!
A, dobra. Co? Wow, wow. A myślałem, że Zombozo już nigdy więcej nie namówi was na współpracę.
O! Przynajmniej możemy się przydać! Bez nas nie dałby sobie z wami rady!
Nieźle, kudłata!
<laughs> Genialny pomysł!
Dzięki, dziadku!
Dzieła sztuki! Szybko!
Wiem!
Gliny? Dobra, zwijamy się!
Przygotuj się na wow! Hop, hop, hopsa!
Haha! Powitaj moich małych przyjaciół! Słyszeli, że wybrałeś się na wycieczkę. Chyba poprzednio nie wyraziłem się dość jasno. Chcę sprawić, że znikniesz mi z oczu na zawsze. Dobry pomysł, zniknę sobie na zawsze. A co to ma być? To niesprawiedliwe! A moje ciało mnie... Tym razem miałem z tobą wygrać! Gdzie mnie teraz nogi ponoszą?
Co z naszym Benem? Musisz go naprawić!
Powinnaś wiedzieć, że nigdy ci nie pomogę!
Przykro mi, mały, ale coś wymyślimy.
Oby go zamknęli w jakimś głębokim lochu i wyrzucili klucz. O, hej, czyli to jednak samo przechodzi.
Haha, super!
Moje ciało mnie zupełnie nie słucha! Dlaczego choć raz nie mogę wygrać?
Bardzo się cieszę, że postanowiłeś wyjść na zewnątrz i pozwiedzać miasto. Nudno tak ciągle siedzieć na pokładzie. Mam nadzieję, że zbytnio nie nabałaganiłeś.
Czekaj, dziadku, nie wchodź!
Co tam się stało?
Pardonnez-moi, je ne parle pas anglais.